Jeżeli widzisz buta na twarzy swojego dziecka, no to bardzo często rzucasz się na oddziałowego, dajesz mu w mordę. Bo bywa tak, że niszczy się podłogę i niszczy się drzwi. Czyli rozbiera się drzwi na czynniki pierwsze. Kiedy kończy się kipisz, wszyscy są niezadowoleni. I grypsujący, i niegrypsujący. Trzyma się lusterko, lusterkiem do, do, do dołu, podpala się kap, kapeć więzienny i ta smoła, która leci, osadza się na lusterku. Że to, to tak jak kiedyś na Jumę do Niemiec jeżdżono autem i, i, i jak z dziećmi jechałeś, to kontrola, ryzyko kontroli było mniejsze. Za karę można frajera związać, czyli zawinąć go w derę i wrzucić pod łóżko.
Za co można dostać karę w zakładzie karnym?
To zależy od kogo, <clears throat> bo kary mają swoje kary, system kar ma administracja wobec więźniów, ale i swoje kary mają też gici. Więc może zacznę od tego, <clears throat> jakie kary nakłada administracja więzienia na więźniów. I to bez względu na to, czy oni grypsują, czy nie grypsują. Po prostu <clears throat> kary w więzieniu administracja e, nakłada na więźniów, e, nie rozróżniając, czy on grypsuje, e, czy on nie grypsuje. To znaczy, te same kary otrzymują wszyscy. Natomiast za co administracja karze? No karze za, za niewstawanie na apel, za odmowę pracy, jeżeli już podjął się osadzony pracy i nagle odjął, od, i nagle odstąpił od tej pracy, za wszelkiego rodzaju agresję, czy to słowną, czy to jakieś tam pobicia, za, za stosowanie zniewag do innych osadzonych, czy do, czy do służby więziennej. E, po prostu za każde e, takie niepożądane zachowanie więźnia wobec więźnia i więźnia wobec służby więziennej. E, no a te kary to są kara upomnienia, czyli nagany, można otrzymać zakaz dokonywania zakupów na tak zwanej wypisce na określony czas, bo i nawet na trzy miesiące można dostać taką karę. Można kogoś umieścić w izolatce na tydzień, na dwa, na dwadzieścia osiem dni. Można komuś odebrać widzenie przy stoliku i, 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 i taki więzień wtedy ma widzenie przez pleksę. No to już nie jest fajne widzenie. Raz, że te słuchawki no nie są, są często takiej jakości, że ten głos jest niesłyszalny. Tak jakbyśmy chcieli. Ludzie też mają różny słuch. Ty możesz mieć zdrowy, ale twój ojciec czy matka no już nie słyszy tak dobrze, oni nie słyszą, co ty do nich mówisz. Bo można ci odebrać przepustki na przykład, które miałeś. Więc można cię, <clears throat> po, można się zdegradować, bo na przykład <clears throat> Yy, zaczynając karę pozbawienia wolności, no najczęściej to zaczyna się ją na tak zwanym zamku, czyli w zakładzie zamkniętym. Jak się jest, powiedzmy, grzecznym i dobrze się człowiek sprawuje, z czasem może człowiek przejść do zakładu typu półotwartego, a potem do, do zakładu otwartego. I powiedzmy taki więzień, im bliżej, yy, jeżeli człowiek jest w, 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 w ośrodku półotwartym, no to już jest bliżej wolności. Jak jest w otwartym, no już jest, już bardziej bliżej wolności nie może się znajdować. Tam się przeprowadza testy, czy ktoś narkotyki brał, takie wyrywkowe. Może ktoś na kogoś donieść, że brał narkotyki, ale też po prostu są one takie wyrywkowe i test wykaże, że ktoś brał narkotyki, no to ta osoba może zostać zdegradowana, czyli z tego P trzy tak zwane, tak zwanego spaść na P dwa, z P dwa na zamek. Czyli z tego półotwartego może wrócić na zakład zamknięty, z tego otwartego na półotwarty, bądź z tego zakładu otwartego od razu na zamek może wrócić. Więc to jest taka najdotkliwsza kara, bo jak jesteś na półotworku, to masz już jakieś tam przepustki, tak? Jak jesteś na y, zakładzie otwartym, no to już w ogóle masz tak często przepustki, że ty codziennie możesz sobie tam wyjść na wolność, na spacer nawet, do kina. No i takie kary są najdotkliwsze.
Mówiłeś tutaj o karach za czyny, ale są też kary za posiadanie jakichś przedmiotów.
No tak, są kary za posiadanie nożów, takich tak zwanych samoróbek, nie? Za posiadanie narkotyków, za posiadanie alkoholu, za posiadanie grypsów, bo przecież grypsy są nielegalne, tak? Czyli ktoś przechowywał gryps i ten gryps znaleziono, znaleziono podczas kipiszy, bo kipisze są przy, regularnie przeprowadzane z różną częstotliwością, to też ma związek z tym, czy są święta, czy nie są święta, bo są też tak zwane świąteczne, ogólnopolskie. Czyli w całej Polsce są świąteczne yy, przeszukania całego kryminału. Nie tylko wyznaczonych yy, cel, tylko całego kryminału. Łącznie z kuchniami, magazynami, wszystkim, nie? Przy, I to wygląda tak, że przyjeżdżają klawisze z innych więzień. Nie, że to ci, którzy pracują w tym więzieniu, kipiszyłem te więzienie, nie. Tylko inni właśnie, żeby nie dochodziło do takich spraw korupcji i tak dalej, i tak dalej, tak?
Co to jest kipisz?
No kipisz to jest przeszukanie osoby bądź celi, jakiegoś miejsca, gdzie można by było coś znaleźć.
Jak wygląda taki kipisz?
No wygląda najczęściej tak, że wszystko jest wypierdane do góry nogami. Nie patrzy się na nic, na zdjęcia, że to są zdjęcia czyjejś rodziny. Po prostu jak wiszą zdjęcia na ścianie, no to się je zrywa, rwąc je przy okazji często. No, często wchodzisz do celi po takim kipiszu, to wygląda to tak, jakby ci Centralne Biuro Śledcze Policji przeszukiwało mieszkanie, czyli wszystko jest rozpieprzone i zdjęcia są podeptane, wręcz widzisz oddziałowego buta na zdjęciu, wtedy dochodzi do konfliktów. Jeżeli widzisz buta na twarzy swojego dziecka, no to bardzo często rzucasz się na oddziałowego, dajesz mu w mordę.
To są nie tylko porozwalane łóżka, pomieszane ręczniki innych z innymi. No, jak jest cela mieszana, są frajerzy i gici. I nie wiadomo, do kogo należy czyjś, czyj ręcznik. Każdy ma po dwa ręczniki. I w więzieniu jest tak, że jeden ręcznik używa się od pasa, od góry do pasa, a drugi ręcznik jest od pasa do stóp. No i wystarczy, że ci nawet twoje ręczniki tam pomiesza, no to mimo, że to są twoje ręczniki, to ty już musisz się wyprać, bo ty nie chcesz wycierać sobie buzi ręcznikiem, którym wycierałeś sobie, no, yy, graty, czyli genitalia. Yy, a co dopiero jak jest cela mieszana, jest wszystko pomieszane. Prześcieradła z innymi prześcieradłami, yy, ścierki do naczyń, naczynia, gdzie administracja więzienia wie, że gici nie mogą jeść z naczyń frajerów. Frajerzy mogą jeść z naczyń gitów, ale gici nie mogą. Gici nie mogą się wycierać ręcznikami niewiadomego pochodzenia, które mo- mogły być ręcznikami, których, którymi wycierali się frajerzy. Często jest telewizor zniszczony, już nie działa. Więc piszesz skargę, ale nie możesz dojść sprawiedliwości, bo kiedy piszesz zgodę, prośbę o wyrażenie zgody na telewizor, a taką prośbę piszesz do dyrektora, to tam musisz zakreślić ptaszkiem czy X-em, że zgadzasz się na to, że podczas transportu, czy podczas tam kipiszu, powiedzmy, no można ci niechcąco zniszczyć ten telewizor i że administracja nie będzie za to odpowiadała, nie? Tak więc oni już wcześniej zadbali o to, że, że nic nie można im zrobić, a ci wiedzą o tym. Jak na przykład jakiś klawisz, bo przy, kipiszują te ogólnopolskie te kipisze takie świąteczne, to są, tak jak powiedziałem, klawisze z innych kryminałów przyjeżdżają, ale jest to robione w obecności klawisza tego oddziałowego, który tam pracuje w tym danym kryminale. On tylko tam przy tym stoi, tak, nie pomaga im w tym, yy, nie wpierdala się im w to, nie wpieprza się im w to. Ale może im powiedzieć, bo przecież to jednak są te koledzy, nie? Się solidaryzują ze sobą, nie? To może powiedzieć, rozpierdolcie tą celę, połamcie telewizory. Bo tu skurwysyny siedzą takie zwyrole na przykład, nie? Albo tacy gici siedzą, co powinni tak zostać dojechani, że tak tu w tym więzieniu rządzą, że mamy już ich tak dosyć, rozpierdolcie im te konsole do gier i tak dalej, nie? I specjalnie mu zdeprze konsolę na przykład, nie? Albo w umiejętny sposób mu ją zepsuje. Wody mu trochę naleje tam, powiedzmy, gdzieś do tej konsoli, czy na przykład zepsuje mu soczewkę. Czyli też jest takie złośliwe są niszczenia rzeczy osadzonych. Yy... Taka cela wygląda podobnie jak to miejsce. Tylko że nie wyrywa się podłogi. No albo inaczej, nie zawsze się wyrywa podłogę. Bo bywa tak, że niszczy się podłogę i niszczy się drzwi. Czyli rozbiera się drzwi na czynniki pierwsze, bo już nieraz tam znaleziono sterydy, pieniądze, narkotyki, grypsy, broń ostrą, w sensie broń białą, to są noże i tak dalej. Tak więc jeżeli dostanę cynk, yy, klawisze, że w tej celi yy, i tej jest coś takiego i takiego, jak oni tego nie znajdą, oni zerwą podłogę. Oni rozbiorą drzwi.
I znajdą to. Bo oni się już nauczyli, że często jak ktoś doniósł, że to jest, to to jest. Na przykład <clears throat> chowało się niezwolone rzeczy, tak jak czasem na filmie pokazywano. E, robiono dziurę w ścianie i zakrywano pla- plakatem. Skazani na, skazani na Shawshank uciekli w taki sposób, prawda? Plakatem tunel zawiesz, za, zasłaniali. No to na przykład w więzieniach robiło się e, takie małe takie, takie mm, żłobiło się w ścianie dziurę i tam wkładano sterydy, narkotyki i tak dalej i za plakatem na taśmie, że tam jest plakat. No ja oddziałowy na przykład tak, to jest taki kipisz nawet codzienny powiedzmy, kraty muszą codziennie obstukać, nie? Bum, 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 bum. Może, możliwe, że w niektórych więzieniach jest co drugi dzień, w zależności jaka jednostka, bo to też co kryminał to obyczaj. O, tak to się mówi. Tak samo z tym grypsowaniem, co kryminał to obyczaj, co oddział to obyczaj, co i tak dalej, i tak dalej. Więc mm, ym, klawisz jak wchodzi do celi, obstukiwać kraty, czy nie są przypił, przypiłowane, tak zwanym tym młotkiem takim drewnianym, nie? One są małe, długie, bo jest wysoka na przykład krata. To też na przykład plakaty dotyka, bo plakatów w ogóle nie może być, ale jeżeli jest grzeczna cela, to trochę im pozwalają więcej, bo tak jest w więzieniach. I to dotyka po prostu, czy czuje ścianę, czy z młotkiem ten plakat do środka tam gdzieś wpadnie, nie? Stuka się na przykład w, w takie miejsca, w których najczęściej się robi podkopy, nie? Bo wiesz, wiadomo, że nikt nie robi podkopu na środku celi, tylko gdzieś w toalecie albo w kącie celi, pod łóżkiem na przykład, nie? I oni stukają w te, znają dźwięk. Jak jest tunel pod kafelkami, tam pod jakąś podłogą i tak dalej, oni tam stukają, tak? Kiedy kończy się kipisz, wszyscy są niezadowoleni. I grypsujący, i niegrypsujący. No i klawisze też, no bo dostają po gaciach, nie? Czyli lecą w ich strony chuje, kurwy i tak dalej, i tak dalej, a nawet pięści. No w jednym czasie wracają wszyscy do cel i okazuje się, że wszyscy mają rozpierdoloną celę na amen. O tak.
Domeną ludzi grypsujących jest tatuowanie sobie różnych rzeczy. Maszynki do tatuowania są nielegalne. Co się dzieje, jak oddziałowy znajdzie taką maszynkę?
Kiedy klawisze znajdą w jakiejś celi bądź świetlicy maszynkę do robienia tatuaży, no to zaczynają się sypać kwity, czyli szuka się winnych i nakładane na nich kary wynikające z porządku wewnętrznego. No i to są te kary, o których wcześniej spotkałem. Dlaczego to jest karane? No bo robienie tatuaży w warunkach więziennych, w warunkach wolnościowych jest niebez-, może być niebezpieczne. No a w warunkach więziennych jest niebezpieczne. Jeżeli nie masz możliwości yy, yy, przemytu yy, tuszu do tatuażu z wolności, to możesz go czasami kupić w więzieniu od innego sadzonego, ale jeżeli też nie możesz go kupić, bo nie ma ktoś, to możesz samemu sobie zrobić taki olejek. Yy, możesz sobie go zrobić yy, Poprzez palenie kapcia więziennego, czyli trzyma się lusterko lusterkiem do, do, do dołu, podpala się kap, kapeć więzienny i ta smoła, która leci, osadza się na lusterku i potem się zbiera, powiedzmy, żyletką tą osadzoną smołę i z tego, na bazie tego przygotowywuje się olejek. Tam dodaje się różnych tam specyfików, no, także moczu. I e, kolki, którymi się robi tatuaże, czyli te igły, to są często e, struny z gitary, ale też igły z wolności, bo można to łatwo przemycić. Ale też robi się je ze sprężynek od długopisu, e, ze sprężynek od zapalniczki, czyli e, trzeba rozciągnąć pod wpływem gorąca, czyli zapalniczką podgrzewa się, umieszcza się sprężynkę na dwóch różnych końcach, jeden trzyma ogień, podpala, do czerwoności tą sprężynkę się ją prostuje i z nich się robi igłę do tatuowania. A więc brudnymi łapami się to wszystko robi. To jest cały proces. Silniczek się bierze, powiedzmy, od maszynki do strzyżenia włosów bądź od Walkmana i, i montuje się z tego wszystkiego maszynkę. Studio, w studio tatuażu taka maszynka jest w odpowiedni sposób zabezpieczona, wszystko jest zdezynfekowane, tatuator ma rękawiczki lateksowe czy też gumowe na dłoniach, ciągle dba o to, żeby ten, cały ten proces nie został przerwany, ten łańcuch tej ostrożności, powiedzmy, tak? Kabel, przez który idzie prąd do tej maszynki, kabel zasilania też jest ofoliowany. To są przepisy, to w studiach tatuaży na wolności to nie ma tak, że jeden o to dba, drugi nie. To są już takie przepisy. A w więzieniu, tak, w więzieniu nie ma tej folii na tym kablu. Czym ludzie sobie czyszczą, czyszczą te, te igły? Zapalniczką bądź gorącą wodą. No ale przecież są takie choroby, powiedzmy, o ile dobrze pamiętam, wirus typu C, czyli ten wirus zapalenia wątroby, to jego chyba zapalniczką się nie da po prostu wy, wy, wytępić i gorącą wodą. I ludzie się tatuują. No i zaczynają chorować na e, H I V, na wirus typu C, wątroby i tak dalej, i tak dalej. Ja widziałem ludzi po zrobieniu tatuaży, jak te tatuaże wyglądały strasznie. Był, mieli te miejsca tak spuchnięte, nienaturalnie, były tak, miały tak, mieli takie stany zapalne, że robiły im się wrzody wielkości, powiedzmy, orzecha laskowe, e, orzecha włoskiego, czyli takie, takie się robiły, nawet większe. Robiły się te wrzody, one ropiały i powiedzmy przez pół roku ropiały. I taki osadzony to ukrywał. Było lato, wszyscy chodzili w spodenkach na spacerniaku, po celi on chodził w długich spodniach. Nie? A nie miał odpowiednich leki, leków, żeby to leczyć. Więc niczym to nie leczył. To mu się babrało mu się to i tak dalej, i tak dalej. No wielu ludzi mm, zachorowało na różnego rodzaju wirusy i, i, i będą chorować do końca życia. Mm, więc dlatego tak karane jest yy, tatuowanie w więzieniu. I to nie ma tak, że jedni są karani, drudzy nie. Jest karane.
Pobyt w zakładzie karnym to nie tylko kary od administracji, ale również nagrody. Jakie to są nagrody i za co można je dostać?
No, można dostać pochwałę, czyli jak byłem ciągle karany, to nie mogę dostać nagrody od razu. Najpierw muszę te kary przykryć pochwałą. No i ta pochwała, powiedzmy, musi z miesiąc być, mniej więcej, i dopiero potem mogę ja dostać jakąś nagrodę. I to też nie mogę dostać od razu przepustki. To jest najlepsza nagroda, przepustka. Więc, <clears throat> więc trzeba powolutku iść coraz wyżej, czyli na początku mogę dostać zgodę na dodatkową paczkę, zgodę na dłuższe widzenie, na takie rzeczy. A to najlepsza nagroda to jest już przepustka. Dłuższe widzenie o pół godziny czy o godzinę też może być jedną z najlepszych nagród, bo jeżeli masz dziecko, to to naprawdę jest dobra nagroda. Jeżeli nie masz dziecka, to to nie jest taka nagroda. Więźniowie przychodzą na widzenie tylko po to, żeby odebrać narkotyki od swoich rodzin, od swoich znajomych. Nawet często nie gadają, nie mają o czym gadać, oni, oni już mają wszystko przegadane przez telefon stacjonarny, do którego mają dostęp w więzieniu i przez komórki, które mają nielegalnie, przez telefony komórkowe. Na widzeniu często się przychodzi już tylko sfinalizować transakcję, czyli bierze sterydy i albo je na połyk wrzuca, albo po widzeniu, albo w trakcie widzenia idzie do toalety. Nie wiem, czy tego nie zakazali, bo to jest też dobry, dobry element walki z takimi przemytami. Bo więzień nie powinien mieć możliwości wstawania od stołu i, i pójścia do toalety. Ja wiem, że może się zdarzyć, że naprawdę chce mu się tam, no chce, musi się załatwić, nie? No ja bym nie pozwolił. Albo siedzieć, albo, albo, albo koniec widzenia. No bo oni biorą te narkotyki i albo na widzeniu już połykają na widzeniu, po, popijają Coca-Colą, bo można kupić sobie poczęstunek. Popijają to na przykład Coca-Colą czy wodą, a pod celą wydalają, co płyną, płynem yy, z solą yy, popijają i albo to zwrócą, albo nie zwrócą. Jak nie zwrócą, to wydalą, umyją z gówna i będą to palić bądź wąchać, w zależności co to jest, czy zażywać, bo to sterydy. I oni wstają często na widzeniu do, jeżeli to zmienili, no to wstawali, szli do toalety, no i wkładali sobie to w odbyt, albo to połykali, albo chowali na sobie. Narkotyki albo inne niedozwolone substancje, czyli tak jak powiedziałem, nawet alkohol w workach, przyklejają sobie w worku foliowym spirytus e, taśmą klejącą. Nie? I Więc e, te widzenia często dla ludzi, nawet dzieci przychodzą, ja to obserwowałem przez dwadzieścia lat. Przychodzą dzieci i chcą do tego ojca, a ten ojciec ma całkiem inne sprawy do załatwienia na widzeniu. Jego interesuje tylko jedno, jak te narkotyki, które w tym momencie dostał od swojej partnerki, albo od tego kogoś, kto mu to dziecko przywiózł. Bo to dziecko jest tylko takim, taki, takim maskowaniem. Że to, to tak jak kiedyś na Jumę do Niemiec jeżdżono autem i, i, i jak z dziećmi jechałeś, to kontrola, ryzyko kontroli było mniejsze. To tak samo jak się kładło te takie, te takie maty zasłaniające niby przed słońcem z tyłu, żeby dzieciom w aucie nie, nie świeciło w buzie, no to, to też, że rodzina jedzie. No takie zabiegi były po prostu przed wpadką stosowane. E, no więc to tak bywało bardzo często, że te dzieciaki na tych widzeniach takie smutne siedziały, bo ten tata miał do zrobienia zadanie, tak? Przemyt tych narkotyków już ma i musiał to jakoś na siebie założyć. Musiał czekać, aż klawisz nie będzie patrzył i połykał to. Na raz albo w ratach. Więc no tak to wygląda często, że te widzenia, które miały być dla dzieci, tatusiu, już jutro do ciebie przyjadę, tak, kochanie. No, i nieraz to widziałem, no mój kolega z serii mówi do dziecka, że tak, jutro, tak, tak, to dziecko czeka, bo te dzieci czekają. Czy ten ojciec był dobry, czy był zły? Bo dzieci już tak mają, to chyba syndrom sztokholmski jest, bo ja też tak miałem. Też czekałem na ojca kata. Płakałem za nim. A potem ten kolega, ja go widziałem na widzeniu, ja szedłem na widzenie i on, razem szliśmy z celi, bo tak często jest, że się idzie z, razem z kolegą z celi, żeby klawisz nie musiał otwierać dwóch cel, tylko jedną. On często wie na przykład, że ci dwaj z celi czekają na widzenie, no to jego dziewczyna już jest, czekamy na tą drugą. No i obydwóch prowadzę. No i widziałem, że ten mój kolega w ogóle z tym dzieckiem nie, nie pracował. Ja szedłem z dzieckiem na przykład do kąciku zabaw, a on nie tylko tam nie szedł, ale wręcz kłócił się ze swoją partnerką albo uderzał ją w twarz przy dziecku, tak. Tylko tych klawiszy jest tam za mało czasami na widzeniu, bo oni nie wszystko widzą. Niektórzy widzą i, za, i, i przymykają oko, nawet na przemoc. Bo na przykład jakieś interesy mają z tym osadzonym konkretnym i nie wpierają się po prostu. Zwrócą mu uwagę potem na osobności, nie? Ale to jest tylko, to nie jest takie coś, że on po prostu sprzeciwia się tej przemocy, bo to kobieta. Nie, po prostu no robisz, robisz mi lipę, tak? Innym przeszkadzasz, przecież yy, ten, źle masz? Yy, idziesz nie, bo są, bo są też takie przemyty, że klawisz wie, że będzie przemyt, bo sam bierze w tym udział. I to jest częste też. Na samym początku mojego siedzenia, siedziałem kilka lat, to był około dwa tysiące piąty rok, mój wychowawca, poszedłem karnie na, y, y, na o wiele gorszy y, pawilon y, i nie bałem się tego. Chciałem tam iść, miałem tam więcej znajomych y, z podwórka i on powiedział do mnie, Zawołał mnie i mówi do mnie, posłuchaj, jak chcesz, to, to było pierwsze jego słowa, posłuchaj, bo jak idziesz na inny pawilon, czy przechodzisz do więzienia, czy do innego kryminału, to masz jak, naj, jak najszybciej w miarę możliwości masz spotkanie z wychowawcą. I on pierwsze co do mnie powiedział, posłuchaj, przepustka tysiąc złotych. Ja mówię, słucham? Nie zrozumiałem, o co chodzi. On mówi, przepustka tysiąc złotych. Ja mówię, jaka przepustka tysiąc złotych? On mówi, no kurwa, jak chcesz iść na przepustkę, to u mnie tysiąc złotych kosztuje. A chwilę później, tam z dwa, trzy, trzy dni później, e, ukrył narkotyki. Jak był kipisz, wiedział, że ten kipisz będzie, włożył w swoją teczkę i wyniósł z więzienia.
Za co można dostać w kryminale nagrody od administracji?
W więzieniach, e, nie we wszystkich, ale są więzienia w Polsce, gdzie osadzeni mogą się kształcić, zdobywać zawody, robić kursy dokształcające i za dobre oceny, przynajmniej do niedawna tak jeszcze było, można było dostać nagrody pieniężne i to takie kilkuset złotowe. I to były nagrody mm, e, powiedzmy półroczne, czyli kończyło się pierwsze półrocze, dostawało się nagrody na przykład w formie książek, ale też na przykład były w, w formie pieniężnej. I na przykład dwadzieścia lat temu to spotykałem się z takimi nagrodami czterysta sześćset złotych i na wypiskę się to wpłacało, administracja wpłacała osadzonemu, a były też takie nagrody sto dwieście złotowe, więc pieniężne też nagrody były. Nie wiem, czy dalej są. Mogą być też nagrody, które nie wynikają z, z, z tego porządku wewnętrznego, z systemu kar i nagród. Także tak samo mogą być kary, których tak naprawdę nie ma zapisanych w porządku wewnętrznym. Czyli na przykład jakiś osadzony chciałby siedzieć w celi z innym osadzonym. No on, no, to nie jest tak, że sobie może wybierać, ale można to, można to zrobić. Czyli na przykład wychowawca za dobre sprawowanie i widzi, że oni też na przykład razem pracują i, i, i oni razem na spacerniakach się trzymają, ich żony przyjeżdżają razem na widzenie do nich i tak dalej, są z jednego miasta, no to na przykład to może być właśnie taka nagroda, czyli przeniesienie do innej celi.
Mówiliśmy tutaj o karach administracyjnych, ale są też kary wymierzane przez współwięźniów. Jakie kary może wymierzyć jeden osadzony drugiemu?
No inne kary są dla gitów, inne kary są dla całej reszty społeczności więziennej, czy to dla frajerów, czy to dla cwaniaków. No gici mają swoje konsekwencje, one wynikają z bariery więziennej, a więc te konsekwencje to, to jest upomnienie, orient i ostrzeżenie. Upomnienie to jest takie słowne zwrócenie uwagi. Ty weź się myj, bo jak dalej będziesz łamał zasady higieny, no to pójdziesz do wora.
Więc yy, <clears throat> to jest to upomnienie, to taka najmniej dotkliwa forma kary. Jest yy, orient. Yy, orient to jest yy, uderzenie yy, na szczękę bądź na brzuch. Gici mówią na samar. Tak? Yy, w każdym razie yy, dostaje się w mordę albo w brzuch. Można uniknąć konsekwencji w postaci orienta, czyli uderzenia na szczękę bądź na brzuch, yy, przedstawiając dokumenty lekarskie, że na przykład choruję na wrzody, no to nie wolno mnie tam użyć, uderzyć. Choruję na parodontozę, no nie wolno mnie tam uderzyć. No ale w takiej sytuacji to musisz dostać inną konsekwencję. Czyli pozostaje upomnienie i ostrzeżenie. No i może być tak, że na przykład no, ten, który zawinił, chciałby upomnienie, no bo to słowne zwrócenie uwagi. Ostrzeżenie jest najgorsze, zaraz powiemy dlaczego. No i może być tak, że nie kwalifikował się ani na upomnienie, bo było to za mała kara, ani na ostrzeżenie, bo to za duża kara. Ale papiery mówią, że nie można go bić, bo ma wrzody, bo ma parodontozę. No to zostaje mu te na przykład ostrzeżenie. A, a ostrzeżenie to już jest, nakłada się na gita ostrzeżenie, powiedzmy na pół roku. Do tej konsekwencji on musi się pucować, czyli przyznawać na innych kryminałach. Jedzie w transport na inny kryminał, czy na oddział wręcz, czy na pawilon tego samego kryminału. On musi się pucować do tego, że on jest na ostrzeżeniu. To jest wstyd, prawda? No to już, bo od razu się pytają, za co to jest. Natomiast gici karają frajerów i innych osadzonych, no, no, głównie przemocą. Za karę można frajera związać, czyli zawinąć go w derę i wrzucić pod łóżko. To nie dość, że on w upale jest, to jeszcze jest związany. I na przykład ma tam siedzieć do obiadu. Przed obiadem się go wyjmuje, zjadł i znowu się go zawiązuje i znowu. Na przykład ma karę tak na przykład powiedzmy jeden dzień. Ma tak karę pół dnia, ale może mieć karę cały tydzień. Sam takie coś widziałem. Na mojej celi frajerowi jeden z moich kolegów taką karę dawał bardzo często.
Jaka może być najdotkliwsza kara, która spotka frajera?
No to oczywiście zgwałcenie go. I nie ma gorszej kary. Ryż z jabłkiem, gdzie tego jabłka nie ma wcale, tylko są obierki, no bo więźniowie, który, którzy obierali te jabłka, to jabłka zjedli. Zabronione, żeby klawisze służbowe więzienna żywiła się tym, co jest dla więźniów, bo oni to jedli i jeszcze do domu wynosili, handlowali tym, prawda? No ludzie po prostu wychodzili, wchodzili do więzienia, ważyli powiedzmy sto kilo, wychodzili, ważyli sześćdziesiąt. No to przegrywa wszystko. Na osłodę dostanie tego jednego tam ćwiaraka bądź dwa ćwiaraki, czyli papieros podzielony na trzy czy cztery części, nie? Jeżeli ja codziennie byłem głodny w domu, wyszedłem na ulicę kraść, żeby się najeść, trafiłem do więzienia, bo chciałem być najedzony. I w więzieniu dalej jestem głodny. To czego to mam mnie nauczyć?